Cześć, z tej strony Damian z kanału o czołgach. Podczas drugiej wojny światowej, mimo stosunkowo skutecznej amunicji kinetycznej, coraz grubsze i bardziej złożone płyty wymagały wykorzystania sprytniejszych metod przebicia. I tutaj weszła amunicja kumulacyjna. Zapraszam do oglądania. Amunicja kumulacyjna w odróżnieniu od standardowej amunicji kinetycznej wykorzystuje inny mechanizm do przebicia pancerza. Amunicję taką oznacza się jako H I T, czyli High Explosive Anti-Tank. Może wytłumaczymy sobie działanie na przykładzie, ok? Znane nam wszelkiego rodzaju pociski czy penetratory kinetyczne, trafiając w cel, wykorzystują swoją energię kinetyczną, aby go przebić. Jest to mechanizm dosyć prosty. Natomiast w przypadku głowicy kumulacyjnej pocisk pokonuje pewien dystans i po pewnym czasie czubek głowicy trafia w cel, w tym przypadku w pancerz. Co następuje? Otóż energia kinetyczna samego pocisku nie gra tu żadnej roli. Co więcej, z uwagi na to, iż energia zostaje wytworzona dopiero po kontakcie pocisku z celem, tego typu amunicja charakteryzuje się zerowym spadkiem skuteczności związanej z utratą energii podczas przebycia określonego dystansu. Innymi słowy, dystans przebyty przez głowicę kumulacyjną nie wpływa na jej penetrację, ok? Po kontakcie z pancerzem dochodzi do aktywacji zapalnika, który rozpoczyna ukierunkowaną detonację materiału tutaj wewnątrz głowicy, a powstała reakcja poskutkuje wytworzeniem się wewnątrz energii, która następnie skumulowana formuje strumień kumulacyjny. I to ten właśnie bardzo gorący strumień kumulacyjny z ogromną prędkością wybija dziurę w pancerzu. Z jaką prędkością? No więc spojrzywszy na tą grafikę widzimy, że maksymalna prędkość strumienia, zakładam, że tutaj już w momencie trafienia w pancerz, wynosi nawet dziesięć tysięcy metrów na sekundę. Dlaczego wybija, a nie wypala? Przecież jest taki gorący. Przytoczę cytat z książki Leona Chodkiewicza pod tytułem Broń przeciwpancerna piechoty. Zdolność przebicia pocisku kumulacyjnego zależy głównie od energii kinetycznej strumienia. Energię kinetyczną strumienia uzyskuje się przez detonację materiału kruszącego zawartego w ładunku kumulacyjnym. Możemy więc wywnioskować, że temperatura strumienia oczywiście ma znaczenie, yy, nawet duże, ale kluczowym czynnikiem jest ta właśnie energia kinetyczna nie pocisku, lecz strumienia, który ten pocisk wytworzy, ok? To właśnie ta energia wytworzona przez prędkość strumienia kumulacyjnego. Członkowie załogi oczywiście są eliminowani powstałą falą uderzeniową wewnątrz pojazdu. Inaczej mówiąc, ciśnienie, które trafia do wewnątrz po penetracji, zadaje załodze śmierć. Ewentualnie eksplozją amunicji, pożarem, no ale to już zależy od miejsca trafienia. Ktoś może pomyśleć, o dobra, więc jak się przed tym bronić? Otóż istnieją skuteczne i też bardzo proste niekiedy sposoby ochrony przed głowicami kumulacyjnymi. Te głowice mają kilka istotnych wad, ale jedną bardzo istotną. Chodzi o sposób wytworzenia energii. Pomyślmy sobie, co się stanie, kiedy zwykły pocisk kumulacyjny trafi w cienką blachę, tak zwany ekran. No więc raczej nic ciekawego. Przebije ekran i poleci dalej. Wytraciwszy bardzo niewiele energii kinetycznej, będzie mógł trafić i z dużym prawdopodobieństwem przebić kolejny cel. Ale co w wypadku, kiedy w ekran trafi głowica kumulacyjna? Tutaj sprawa się komplikuje, otóż pocisk detonuje, wyrzuca strumień, który przebija ekran bez problemu, ale energia tego strumienia wytraca się bardzo szybko i może się okazać, że zasadniczego pancerza już przebić się nie uda. Tutaj na zdjęciu widać, jak taki ekran się prezentuje. Innym sposobem na obronę przed głowicą kumulacyjną jest zastosowanie pancerza reaktywnego, tak zwanego pancerza E R A, o którym nagrałem osobny film i zapraszam do jego obejrzenia. On się powinien Wam wyświetlić gdzieś teraz u góry. W skrócie, głowica kumulacyjna uderza w pancerz E R A, natomiast energia powstała w wyniku eksplozji modułu pancerza E R A osłabia strumień kumulacyjny. Jeszcze innym sposobem na skuteczne przeciwdziałanie pociskom kumulacyjnym jest wykorzystanie aktywnych systemów ochrony, takich jak na przykład izraelski system A P S Trophy, o którym nagrałem już osobny materiał. W skrócie, nadlatujący pocisk jest wykrywany przez płaskie anteny na czołgu, a następnie jest neutralizowany przez wystrzelenie w jego stronę chmury małych przeciwpocisków z poziomu wyrzutni na wieży. Na temat amunicji kumulacyjnej to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do subskrypcji, oceny materiału. Pijcie dużo wody, trzymajcie się i cześć!